Trzeba nadrobić zaległości, dlatego bez zbędnego przeciągania test nowych Tigerów. Oczywiście witam Was z tej strony Qube, a oto test Tigerów, które wyszły 2 tygodnie temu w Żabce dokładnie. I są to warianty, jakie dokładnie? Tattoofest jakieś lychee i tattoofest jakieś drugie pitaya. Będę to robił na zasadzie szybkiego testu oczywiście, dlatego szybki obrót puszek. I od razu mówię, że no już nie ma ich na promocji niestety, bo weszły inne energetyki, czyli będą po 5 zł aktualnie. Normalnie tam chyba po 4 coś? No nie wiem, w sensie normalnie, no na tej promocji, co nie? Także no tak się sprawa ma i trzeba przejść do testu. Zajmijmy się najpierw tym. I jakby światło przeskakiwało, to sorry, ale jest popołudnie i akurat słońce jest po mojej stronie. Niektórzy z was o tym wiedzą, ale wolę o tym dać znać. Otwórzmy to. No dobra, także kolor przypomina to, co mamy w puszce tak naprawdę, co nie? I no jest to taki po prostu biały, gęsty kolor, przypominający pewną substancję. A jak to pachnie? No fajny, taki słodki zapach w zasadzie. Może nie będzie taki specyficzny jak ten smoczy owoc, czy tam ta pitaja, pitahaja, nigdy nie wiem, jak to się mówi. Bo smoczy owoc generalnie kojarzy mi się z czymś takim sobie, bo no ma po prostu dziwny smak, taki słodko, intensywny, bo raczej nie pikantny. No ale zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Lecimy. A to jest po prostu słodkie. I nawet mocno słodkie. I jestem ciekaw, czy to jest właśnie ten no sugar added czy coś. I faktycznie, no ma 2,1 grama cukru na 100 ml. I teraz zdałem sobie sprawę, że pomyliłem puszki. To jest oczywiście lychee i no jest to słodkie i to powinno być słodkie. Ta pitaya to jest właśnie taka, o czym mówiłem wcześniej. Także nie dziwi mnie ten smak. Faktycznie, czy czuć w tym lychee? No nie bardzo, bo tego lychee jest 1%, dlatego nie dziwię się, że pomyliły mi się te warianty nawet. Ale ogólnie jest to dobry energetyk, więc jakbyście chcieli go spróbować, to myślę, że spoko. No tylko może być delikatnie za słodki dla kogoś. Przejdźmy zatem do otwarcia tej prawdziwej pitai, więc nie przedłużając, zaczynamy. To było najbardziej drętwe przejście, jakie zrobiłem, jakby... I tutaj też trochę pod kolor puszki, ale nie do końca, ponieważ tu jest bardziej taki czerwono-różowy, a tu jest fiolet. Zatem jak to pachnie?
No, jest to zdecydowanie mniej wyczuwalny zapach, aczkolwiek też taki słodkawy. No, kojarzy mi się to z pitają, no teraz już na poważnie. No nie jestem w formie zdecydowanie, ale przynajmniej mogę sprawdzić, czy to jest dobre. Lecimy. No i tutaj czuć faktycznie te pitaje, no. No, z tym to mi się kojarzy. No tam miałem wątpliwości, więc dobrze, że przeczytałem skład. I jak można pomylić puszki w taki oczywisty sposób, że ja nie zwróciłem na to uwagi wcześniej. Masakra. Aczkolwiek nie ma tutaj takiego, nie wiem, gryzienia w gardło, czy jakkolwiek by to nazwać. No, może takiej pikanterii po prostu. Jest to po prostu słodki energetyk, co nie? Tej pitai to też tak próbuję znaleźć. Jest 0,5% winogron i 0,5% pitai. No winogron to tym bardziej tutaj nie poczułem, szczerze mówiąc. Może tutaj jako prędzej barwiącą substancję. Jeszcze raz. Jest to słodki energetyk, który no pitają całkiem smakuje. Ten winogron to nie wiem, może jako barwnik służy albo cokolwiek, żeby to było bardziej czerwono-fioletowe czy coś. No bo nie czuć tego za bardzo. Aczkolwiek jest to całkiem smaczne, więc myślę, że jakbyście znaleźli jeszcze te Tigery, bo myślę, że na pewno w jakichś takich żabkach, gdzie nie chodzą <laughs> dzieciaki, chociaż to są te energetyki normalne, 32 mg na 100, więc raczej nie. Aczkolwiek jeśli to są takie żabki bardziej, że tak powiem, na odludziu i mielibyście okazję je sprawdzić, w sensie te Tigery w tych żabkach, to spoko są, mogę polecić, więc tyle co mogę powiedzieć. Dziękuję zatem za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie ocenę pozytywną, jeżeli nie, ocenę negatywną pod tym materiałem. Dajcie znać, co myślicie o tych energetykach, czy są ok, czy są nie ok. Komentarze są oczywiście dla Was. No i subskrybujcie kanał theqube, jeśli interesują Was materiały z moim udziałem na temat energetyków i nie tylko. Pamiętajcie też o tym, żeby walnąć w dzwona, żeby dostawać wszystkie powiadomienia na temat nowych filmów, ponieważ YouTube ma z tym różnie. Zachęcam na zajrzenie na Qubeł Serwera, na którym jest community tego kanału, też tam się udzielam i jest generalnie miła, fajna atmosfera. A z tej strony moje socjalne media poza YouTube'em, na których można mnie znaleźć. Oczywiście Facebook, Instagram służą mi do wrzucania powiadomień, kiedy YouTube też zawiedzie, a Instagram też służy mi do wrzucania takich storek bardziej z prywatnego życia i myślę, że warto zajrzeć tam generalnie, bo czasem jest zabawnie.
Tyle zatem. Mam jeszcze do sprawdzenia kilka zaległych rzeczy. No i oczywiście złe jabłko. <laughs> Tak, materiał pojawi się wkrótce. Także co? Trzymajcie się tam. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Bye bye.